Oh yeah.
Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta.
Dzień dobry Państwu, to może dżingiel? To był dżingiel, a to będzie żart, który niedawno sobie przypomniałem. Dżentelmen odbiera w domu telefon i słyszy: halo? Dzień dobry, dzwonię z apteki. Pan wczoraj kupił u nas rumianek dla teściowej, a my przez pomyłkę wydaliśmy cyjanek. A jaka jest różnica? cztery pięćdziesiąt. Od kilku miesięcy zastanawiam się, co by pomyślał o nas, o Polakach, obcokrajowiec, który znajdzie się w naszej ojczyźnie. Pomyśli, że Polska to piękny kraj, że wspaniale się rozwijamy. Jeśli obcokrajowiec jest Niemcem i wjedzie do nas samochodem, to odetchnie, bo wreszcie pojedzie równą autostradą bez ciągłych remontów i zwężeń, jak to ma miejsce na jego Bundesautobahnaach. A co obcokrajowiec pomyśli, kiedy włączy radio i usłyszy blok reklam? Zasępi się. Jak wielką cenę nasz naród płaci za dynamiczny rozwój. Płaci cenę zdrowia. Od dawna prowadzę prywatne badania statystyczne, z których wynika, że połowa emitowanych w Polsce reklam to reklamy leków i parafarmaceutyków. Czyli jesteśmy chorzy. W takim razie szybko zapewniam Państwu suplementację muzyczną. Z reklam wynika, że my Polacy chore mamy wszystko. No tak idąc od góry. Mamy łupież, rozdwajają nam się końcówki, mamy suche oczy, zatkane nosy, infekcje jamy ustnej i tak przez nietolerancję laktozy, bolące stawy, aż do zespołu niespokojnych nóg. Narodzie! Narodzie, co się z tobą dzieje? No to ja chyba suplementuję. Na szczęście reagujemy. Nie poddajemy się i biegniemy do aptek. A tam czekają na nas magistrowie z pociechą i medycznym antidotum. A po wyjściu z pracy magistrowie farmacji dzielą się na swoim facebookowym profilu co ciekawszymi spotkaniami z pacjentami. To, co Państwo za chwilę usłyszą, oparte jest na faktach. W aptece. Dzień dobry, poproszę szampon do włosów tłustych czy suchych, yy, do mokrych. I jeszcze poproszę coś na kaszel, najlepiej syrop w tabletkach i sól filozoficzną. Jest fizjologiczna? Nie, to dziękuję. To poproszę striptease intensive i quiz ciążowy. No i chciałbym nadać te listy. Takie rzeczy, szanowni państwo, zdarzają się w polskich aptekach. Życząc zdrowia, kłaniam się państwu, a już za chwilę bloczek reklam. <clears throat> Coś mnie <clears throat> w gardle mnie coś drapie, nie wiem <clears throat> jak sobie poradzić.
Proszę grać.
I za tydzień przyjść, proszę. Agnieszka Łukasiewicz, Roma Leszczyńska, Marcin Łukawski. Mówimy do usłyszenia. Miłego dnia za pięć dziewiąta.